Orędzie 548 Santomero Teramo, 5 sierpnia 1995 roku. Rocznica poświęcenia rzymskiej Bazyliki Najświętszej Maryi Panny. Białe płatki śniegu. Jeśli chcecie żyć zawsze i w sposób doskonały poświęceniem się memu niepokalanemu sercu, jakiego dokonaliście, idźcie za mną, najmilsi synowie, drogą wyznaczoną wam przez moje orędzia. Dzięki moim orędziom uczcie się zdawać się na mnie jak małe dzieci i pozwalać się prowadzić z prostotą, ufnością i całkowitym dziecięcym zawierzeniem. Wasze oddanie się jest mi potrzebne, abym mogła działać w was i w waszym życiu. Moje matczyne zadanie polega na przemienianiu was każdego dnia, abyście mogli doskonale wypełniać wolę Pana. Pomagam wam w ten sposób uwolnić się od grzechu i kroczyć drogą Bożej łaski, miłości, czystości i świętości. Na pustyni, na której żyjecie, w ogromnym morzu nieczystości zalewającej ten świat, wzięty w posiadanie przez złego, z mego niepokalanego serca spadają białe płatki śniegu na was, synowie mnie poświęceni, abyście mogli rozsiać wszędzie mój niebiański zapach i stać się znakami i narzędziami Bożego miłosierdzia w świecie. Poprzez moje orędzia jesteście wychowywani do odważnego i gorliwego głoszenia Ewangelii Jezusa. Jakże cierpi moje matczyne serce, bo w obliczu zalewu błędów i herezji, skandali i złych przykładów, ci, którzy mają obowiązek mówić, zachowują groźne milczenie, nacechowane obojętnością i kompromisem. Jak nigdy dotąd liczni są pasterze, którzy stali się milczącymi psami, nie bronią już stada im powierzonego, by zapobiec grożącemu mu niebezpieczeństwu zwiedzenia i pożarcia przez liczne drapieżne wilki. Ewangelia mojego Syna Jezusa jest rozcinana i rozrywana we wszystkich swoich częściach. Moje macierzyńskie zadanie polega więc na doprowadzeniu was do wiary w Ewangelię, na spowodowaniu, że dacie się prowadzić jedynie mądrości Ewangelii, że będziecie żyli nią dosłownie. To dlatego poprzez moje orędzia prowadzę was z matczyną słodyczą i stanowczością.
W czasie wielkiego, szerzącego się odstępstwa z mego niepokalanego serca zstępują białe płatki śniegu na was, synowie mi poświęceni, abyście mogli zanieść we wszystkie strony światło Bożego Słowa i stać się narzędziami, dzięki którym jaśnieje wszędzie największym blaskiem cała prawda zawarta w Ewangelii mego Syna Jezusa. Poprzez moje orędzia prowadzę was do zrozumienia tego, co zostało napisane w księdze jeszcze zapieczętowanej. Wyjaśniłam wam już treść licznych stronic Apokalipsy świętego Jana. Przede wszystkim ukazałam wam wielką walkę, jaka toczy się pomiędzy niewiastą obleczoną w słońce i czerwonym smokiem, wspomaganym przez czarną bestię, to znaczy przez masonerię. Ujawniłam wam podstępne i diabelskie zasadzki, zastawiane na was przez masonerię, która weszła do wnętrza Kościoła i ustanowiła już ośrodek swej władzy tam, gdzie Jezus ustanowił centrum i fundament Jego jedności. Nie niepokójcie się, bo stanowi to część tajemnicy bezbożności, którą Kościół zna od chwili narodzin. Istotnie, szatan wdarł się już do kolegium apostołów i nakłonił do zdrady Judasza, jednego z 12. W waszych czasach tajemnica bezbożności ujawnia się w całej swej straszliwej mocy. W godzinie wielkiego ucisku, jaka wybiła obecnie dla Kościoła i ludzkości, białe płatki śniegu spadają z mojego niepokalanego serca na was, synowie mnie poświęceni, abyście mogli zanieść wszystkim mój matczyny głos, który napełnia nadzieją i ufnością. Możecie dzięki temu wziąć za rękę bardzo wiele moich biednych dzieci, które zostały uderzone i przygniecione gwałtownym wiatrem wielkiego ucisku. Możecie wspólnie z nimi przekroczyć promienny próg nadziei w radosnym oczekiwaniu na białe płatki śniegu Bożego Miłosierdzia, które zstąpią na świat wraz z tryumfem mego niepokalanego serca.